Czołem ludziska! Czas na przegląd tygodnia, czyli szybkie newsy o tym, co zobaczycie na Staszku Igraszku w przyszłym tygodniu. czterdziesty dziewiąty przegląd tygodnia to pierwszy przegląd, kiedy na liczniku widzów widnieje liczba pięciocyfrowa. Z tej okazji w tym tygodniu spodziewajcie się info o konkursie facebookowym. Jeśli jeszcze nie śledzicie fanpage'a, to być może to jest dobry moment, żeby zacząć. No ale przejdźmy do premier. Tydzień zaczniemy od gry, której w zeszłym tygodniu z braku czasu niestety nie udało mi się pokazać, a więc zejdziemy do piwnic, by upichcić kilka zielonych w basement i tym razem to już pewne. We wtorek natomiast zaczniemy dość niezwykłą wyprawę po świecie, w którym, mimo potyczek, nie trzeba nikogo zabijać. Mowa oczywiście o grze, którą często polecaliście mi w komentarzach, czyli Undertale. Pierwszy odcinek już we wtorek, dwudziestego czwartego listopada. Oprócz tego pojawi się minigraszka z bardzo przyjemnej, casualowej gierki logicznej, w której będziemy dzielić i rządzić owcami. Jeśli lubicie bawełnę, albo chociaż w nią owijać, to zerknijcie na kanał w sobotę. Poza tym na kanale pojawią się odcinki z Human Resource Machine oraz Kingdom. Jak co tydzień czas na kolejne głosowanie. Poprzednio na niedzielny odcinek wybraliście Maxa, obecni kandydaci to Magicite, Magicka dwa, Nuclear Throne, Super Mutant Alien Assault oraz Towerfall Ascension z Koopa. Link do ankiety znajdziecie w opisie pod filmem, jak również w harmonogramie na w w w kropka staszek igraszek kropka p l. Na koniec, jak zwykle, pytanie tygodnia, które tym razem jest bardziej specjalne, a brzmi ono: kontynuację której z moich starych serii chcielibyście zobaczyć z powrotem na kanale? I niekoniecznie musi to być kontynuacja, może to być reboot, czyli moglibyśmy zagrać w coś od samego początku, bo patrząc daleko w kanał, na same początki jest sporo takich serii, które zacząłem, zrobiłem tam ze trzy czy cztery odcinki, je zostawiłem, warto może by do nich wrócić, zacząć od początku i spróbować je przejść. Jeśli jakieś takie serie widzieliście, pamiętacie i chcielibyście faktycznie zobaczyć, dajcie znaka w komentarzach, ja pewnie z tego potem pozbieram wasze pomysły, zrobimy grankietę i wybierzemy może jakiś wspólnie jakiś reboot serii. Na dziś to wszystko. Pamiętajcie, że nowy odcinek pojawia się codziennie o szesnastej. Wszystkie gry razem z harmonogramem możecie podejrzeć na stronie w w w kropka staszek igraszek kropka p l, a najważniejsze aktualności znajdziecie na fejsie. Ode mnie jak zawsze wielka piona! Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!